<laughs> Znalazłeś melę. <laughs> Znalazłeś melę, gałganie. Bęcka. I do góry. Co tam? No co tam? Pięknie ci idzie. Oj, już nerwacja przychodzi. Dawaj, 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 chodź. Chodź, chodź do mamy. Chodź, kochanie, chodź. Chodź na rączki do mnie. Oj! Chodź. Chodź, tak, chodź, myszko. Pięknie ci idzie serce, pięknie. Dawaj, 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 nóżka, rączka, nóżka, rączka, chodź. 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 Oj, nerwacja. No już zabieram, już zabieramy.